Witajcie widzowie w drugim odcinku serii Tajemnic i Ciekawostki Grand Theft Auto sześć, przedpremierowy odcinek. Oczywiście to będzie z ciekawostki z trailera, ale i też nie tylko, moi drodzy, bo też postaram się pokazać wam ciekawostki też e, trochę wcześniejsze, easter eggi i nawiązania do G T A sześć. Akurat tym razem mm, ten odcinek będzie odcinkiem przedpremierowym Tajemnic Ciekawostek Grand Theft Auto sześć. I co, bez zbędnego przedłużania zaczynamy dzisiejszy odcinek serii Tajemnic Ciekawostek Grand Theft Auto sześć, odcinek drugi. Miłego oglądania wam życzę.
Nasza pierwsza ciekawostka, e, to akurat jest przedpremierowe ciekawostki, to są oczywiście, jeżeli chodzi o odcinek drugi, ale zaczynajmy. Nasza pierwsza ciekawostka: w grze N B A dwa K dwadzieścia cztery jest billboard e, w, e, e, w, e, gra, w, jest billboard w jest e, wygląd rzymskiej e, szóstki, rzymska liczba akurat, grałem, nie wiem jak to mam powiedzieć. Um, I w tle je, y, są palmy tutaj po bokach. I styl Vice City. To była, to była pierwsza poszlaka od y, dwa K Games gry wideo. Ym, a nie jestem do końca pewny, że to nie jest też od Take-Two Interactive, jeżeli chodzi o dwa K Games, gry wideo i Rockstar Games. Y, więc no. Taki billboard palmami w formie Miami Vice, rzymska szóstka. Y, no akurat taka ciekawostka, tutaj jest randomowy y, człowiek. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku.
Ta koszulka
Koszulka miała ukryte wiadomość, jaką, że pewnego dnia wszystko e, się wyjaśni. I wyjaśniło się, moi drodzy, czwartego grudnia akurat. Tutaj o takie otóż koordynaty sobie oznaczyłem. I tak, um, po prostu tak, pewnego dnia wszystko się wyjaśni. I takie otóż e, To po prostu teaser mam e, zapowiedzieli e, po prostu trailer e, tej otóż rzymskiej e, e, Grand Theft Auto sześć, więc no wczoraj tak naprawdę, jak obecnie ja nagrywam, to ja nagrywam piątego grudnia, a wczoraj czwartego grudnia był trailer, teaser, jak zwał tak zwał, G T A sześć. Przechodzimy do kolejnego odcinka Tajemniczych Ciekawostek Grand Theft, do kolejnej ciekawostki Tajemniczych Ciekawostek Grand Theft Auto sześć. Ciekawostka, ta kobieta ma na sobie strój e, set e, nata set nata e, nos, e, która występuje e, e, występuje w G T A pięć. Jest branżą młodzieżową, która jest inspiracją ludzi. Luditą, moi drodzy. Przechodzimy do czwartej ciekawostki w dzisiejszym e, odcinku. I tak a propos, ta, teraz to jest akurat trailer, więc no tak tylko przypominam. A czwarta ciekawostka, mamy dwóch bohaterów, e, Jasona, Jason i Lucia, ale je, jeżeli wierzyć plotkom, e, Jason może być e, policjantem, e, może ścigać Lucię, ale się dowiemy, jak zagramy, <laughs> tak naprawdę, i po prostu mm, będzie bardziej mm, ciekawie. Ale jeszcze taka mm, social media w G T A sześć będą przypominać Risi e, na Instagramie. E, to ciekawe, że te wydarzenia, które widzimy, e, wydarzyły się naprawdę na Florydzie. Musimy to, mówimy to o amigatorze w basenie, amigatorze w sklepie.
E, czy psychopatkę, która groziła ludziom młotkami, albo może być tak, że to może pomóc policji na szukanie e, loka naszej lokalizacji, żeby poszukać przez te social media. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Ten koleś wygląda jak Joker z filmu mm, Liga... Boże. Nie... Legion Samobójców, jeżeli dobrze pamiętam. Taki podobny był do tego Jokera, do Legionu Samobójców, no ile pamięć mnie nie myli. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Nasza kolejna ciekawostka jest w sklepie, którym napadają na ten sklep, napa- napadają sklep, jest dobrze nam znana e, podróbka Coca-Coli i piwo z G T A cztery i piątki. I, a tego to ja tutaj nie znam. Tutaj nie mogę znaleźć. Yy, nie znam tutaj, ale coś... Może jeszcze wypatrzę. Yy, nie pamiętam. Yy, po prostu napiszę, napiszcie w komentarzu. Nasza kolejna ciekawostka. W tym kadrze jest nazwisko Kowalski. A dokładnie tutaj, moi drodzy, jeżeli dobrze przeczytałem, to jeszcze wam przybliżę, żebyście wiedzieli, gdzie mniej więcej. O, proszę bardzo, Kowalski. To jest ósma ciekawostka w dzisiejszym odcinku. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Dziewiąta ciekawostka jest napisana tutaj gdzieś na samolocie. Postaram się wam przybliżyć. Eee, liczba sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć powinno być, eee, która Rox, którą, która Rockstar lubi korzystać w niektórych części serii G T A. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki. Dziesiąta ciekawostka jest to oczywiście, po, że w G T A sześć możemy w końcu zagrać dziewczyną, e, akurat wszyscy hurra, super, ale moi drodzy, to nie prawda. Moi drodzy, dlaczego to mówię, że to nieprawda? Bo mm, w G T A jeden. Zaraz wam mm, pokażę. W G T A jeden było wybór postaci. Mamy męskich i, i żeńskich. Ym, akurat z G T A jeden. Ym, czwórkę bo bohaterów i bohaterek. I ja nie żartuję, to jest z G T A jeden bohaterki. W pierwszej części G T A już mogliśmy grać y, rzymską postacią y, w serii Grand Theft Auto. Ale już od G T A, G T A trójki zmienili chyba już tą zasadę, ale dobrze, że powróciło to w G T A sześć. A i taka mała ciekawostka, jedenastka, którą mm, teraz sobie przypomniałem, akurat sam powiedzieć dziesiąte, a już zapomniałem mi się. Bonnie i Clyde, to jest akurat to w jakichś tam latach bardzo wczesnych, już nawet nie pamiętam, osiemdziesiątych czy nie, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, nie, w tysiąc którymś roku jeszcze było, no i to jest w sumie inspiracja stworzenia do tej oczywiście części G T A sześć, jeżeli chodzi o nie wiem, jak to będzie, bo jestem bardzo ciekawy. To jest taka jedenasta ciekawostka, jeżeli chodzi o yy, ten odcinek. Yy, jestem bardzo ciekawy, czy pójdą pod yy, Bonnie i Clyde, czy, czy pod tą historię, czy takie małe historie nawiązania do mm, Bonnie i Clyde po prostu będą w G T A sześć, czy po prostu będzie historia odwzorowana, nie do jed-, jeden do jednego, ale taka, no wiecie, taka trochę odwzorowana. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku.
W sumie.
Mogę wam pokazać, jak to wyglądało. To jest akurat Bonnie i Clyde, Clyde akurat jak to wyglądało, jak oni wyglądaliby w grze. To są akurat wydarzenia bardzo, bardzo parę lat wstecz, bym prawie bym powiedział. Nie wiem, czy tysiąc którymś roku. Teraz nie chcę powiedzieć, nie chcę wam okłamywać, po prostu. No. Co? Przechodzimy do kolejnej ciekawostki.
Jednym słowem.
Słowem, y, uzupełnijmy oczywiście ten film tak bardzo ładnie i dosłownie. Y, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie historia. Może bo będzie Bonnie i Clyde'em odwzorowane nie jeden do jednego, jak to mówiłem na początku. Mm, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, pajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku serii mm, Tajemnic Ciekawostek Grand Theft Auto sześć. No co, pa pa!
O Jezus, mam wyłączyć kamerę. <laughs> Tylko dokończę to logo.